W psalmie 124 Dawid zatrzymuje się i mówi takie słowa. Gdyby Pan nie był z nami, lub inaczej, gdyby Pan nie był po naszej stronie, co by się stało? Psalmista, wypowiadając te słowa, rzuca nam wyzwanie, abyśmy spróbowali odpowiedzieć sobie na to pytanie, co by się wtedy stało? I czytamy w psalmie 124 takie słowa. Gdyby Jahwe nie był z nami, niech powie teraz Izrael. Gdyby Jahwe nie był z nami, gdy ludzie powstawali przeciwko nam, wtedy połknęliby nas żywcem, gdy płonęli gniewem przeciwko nam. Wtedy wody zalałyby nas, a potok porwałby nasze dusze. Wtedy gwałtowne wody porwałyby nasze dusze. Błogosławiony Jahwe, który nas nie wydał na pastwę ich zębom. Nasza dusza umknęła jak ptak z sideł ptaszników. Sidła się podarły, a my uciekliśmy. Nasza pomoc jest w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Gdyby nie Pan, wróg już by nas pożarł żywcem. Czy nie tak właśnie czasem wygląda życie? Atak na naszą wiarę, na nasze wartości, na tożsamość, jaką masz w Chrystusie, na naszą nadzieję, na myśli, na społeczność w Duchu Świętym. Gdyby Bóg nie był z nami, wiele razy upadając pod ciężarem nieprzyjaźni, zdrady, samotności, bólu, strachu, niemocy, już nie powstalibyśmy. Ale jednak podnosisz się, stoisz. Dlaczego? Bo Pan był, jest i będzie po twojej stronie. Szatan nienawidzi cię. Świat chce cię zalać. Problemy chcą cię zatopić. Ale Bóg mówi, nie dotkniesz go, nie dotkniesz jej. To są moje dzieci. Gdyby nie Pan, gwałtowne wody porwałyby nasze dusze. Problemy nie są bajką. Choroba, depresja, samotność, grzech, nieboże przekonania to jest coś, co w łatwy sposób można byłoby zobrazować jako uderzające fale. I każda fala mówi już po tobie.
Za chwilę zatoniesz. Ale jest głos głośniejszy niż każda z tych fal. Głos naszego Boga, który mówi: nie umrzesz, ale będziesz żył i będziesz głosił wielkie dzieła Pana. I właśnie wtedy, gdy kolejna fala uderza ciebie, możesz dostrzec tą wyciągniętą rękę w twoją stronę, której możesz się uchwycić i która chce cię wyrwać z tej toni, z tych zalewających ciebie fal. Ona jest po to, żeby cię uratować i po to, żebyś nie zatonął. Gdy cię uratuje, gdy cię wyrwie, gdy cię wyciągnie, możesz na nowo zacząć oddychać. W wersecie 7 czytamy: Nasza dusza umknęła jak ptak z sideł ptaszników. Sidła się podarły, a my uciekliśmy. I może czujesz się jak ptak złapany w sidłach, bez sił, bo sidło jest silniejsze od ciebie. Ale słowo w tym momencie pokazuje, że sidła się podarły. W jaki sposób to się stało? Czy poprzez własne i twoje wysiłki to się stało? Nie. Nie dzięki twoim własnym wysiłkom, ale dzięki Bogu. Dzięki Jego interwencji. Ty nie musisz walczyć o wolność własnymi siłami. Nie musisz naprężać mięśni, by przeciwstawić się swojemu wrogowi. To Jezus wywalczył dla ciebie wolność. To On odniósł zwycięstwo nad szatanem. Zaufaj Mu i poddaj się Mu. W Psalmie 125 czytamy takie słowa. Ci, którzy ufają Panu, są jak góra Syjon, która się nie porusza, ale trwa na wieki. Jak góry otaczają Jeruzalem, tak Pan otacza swój lud teraz i na wieki. Jak góry otaczają Jeruzalem. Jak góry otaczają Jeruzalem, tak Pan otacza swój lud. Otacza ciebie, otacza mnie, otacza każde swoje dziecko. I w Duch Święty w drugim liście do Koryntian napisany przez Pawła takimi słowami też kieruje się do nas. Zewsząd jesteśmy uciskani, lecz nie przygnębieni. Bezradni, lecz nie zrozpaczeni. Prześladowani, lecz nie opuszczeni.
Powaleni, ale nie zgładzeni. Nieustannie nosimy w ciele umieranie Pana Jezusa, aby i życie Jezusa objawiło się w naszym ciele. Brzmi to znajomo? To jest właśnie rzeczywistość, o której psalmista Dawid wspomina w 124 psalmie. Z każdej pułapki, z każdej walki Bóg daje wyjście. Bóg daje wyjście. I mówi do ciebie, że choć walka trwa i będzie trwała, to jednak Bóg chce, abyś uświadomił sobie, że w tej walce nie jesteś przegrany. Nie jesteś pokonany. Mówi, nie bój się, nie wątp, nie patrz na te fale i burze. Dlaczego? Bo ja, Pan, jestem przy Tobie i stoję za Tobą, będąc po Twojej stronie. Twoja pomoc nie jest w systemach tego świata. Twoja pomoc nie jest w Twojej własnej sile, w Twoim wysiłku, w Twoim staraniu się, w Twoich dążeniach. Twoja pomoc jest w imieniu Pana, który uczynił niebo i ziemię. Jeśli dzisiaj czujesz się schwytany w sidła, jeśli masz wrażenie, że toniesz, to wiedz, że Bóg działa, jest aktywny w twoim życiu, jest zainteresowany tobą. To On jest tym, który przecina te sidła. To On jest tym, który wyciąga cię z tej toni. I ty możesz wyjść jako zwycięzca. Dlaczego? Bo Bóg jest po twojej stronie. Bo Bóg jest po twojej stronie. I w liście do Rzymian, w 8 rozdziale, jest taka wspaniała obietnica. Cóż więc na to powiemy? Jeśli Bóg za nami, któż przeciwko nam? On, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale wydał Go za nas wszystkich, jakże nie miałby z Nim darować nam wszystkiego? Któż będzie oskarżał wybranych Bożych?
Bóg jest tym, który usprawiedliwia. Kto będzie potępiał? Chrystus jest tym, który umarł, więcej zmartwychwstał, który też jest po prawicy Boga i wstawia się za nami. Gdyby nie Bóg, bylibyśmy straceni. I teraz w pełni wdzięczności możemy stanąć przed Nim z tymi myślami, że gdyby nie Bóg, to wróg by nas pokonał. Gdyby nie Bóg, to zatonęlibyśmy w falach problemów, falach trosk. Gdyby nie Bóg, to pozostalibyśmy w sidłach ptasznika i nie wyswobodzilibyśmy się, nie bylibyśmy na wolności, nie moglibyśmy doświadczać wolności, gdyby nie Bóg. Czy więc jest za co Jemu dziękować? Czy gdy uświadamiasz sobie to, że gdyby nie Bóg, w jakiej byłbyś pozycji, co by się w twoim życiu stało? Nie wypełnia to twojego serca wdzięcznością, radością, że ktoś jest, kto stoi za tobą, że ktoś jest, kto jest po twojej stronie. Ktoś potężny, ktoś silniejszy, ktoś, kto ma zwycięstwo dla ciebie. Teraz, w czasie tego właśnie uwielbienia, postarajmy się, aby te właśnie myśli nie pozostały obojętne, ale żebyś się tak zastanowił nad tym, co by było, gdyby Bóg nie był z tobą? Co by było, gdyby Bóg nie wyciągnął cię, albo gdyby cię nie podniósł, gdy upadłeś? Co by było, gdyby jednak te fale cię zalały i nie zostałbyś uratowany? Jest za co mu dziękować.
Bo to nie znaczy, że nie będzie to miało miejsce w twoim życiu. To nie znaczy, że fale nie będą uderzały w ciebie. To nie znaczy, że ogień nie będzie chciał, abyś spłonął. To nie znaczy. Ale w tych wszystkich sytuacjach, w których się znajdujesz, znajdziesz, ktoś jest z tobą. Ktoś jest silniejszy, potężniejszy i większy niż te wszystkie rzeczy. I On jest z tobą. On stoi za tobą. I jeszcze raz. Cóż na to powiemy? Jeśli Bóg za nami, to któż przeciwko nam? Jeśli Bóg za nami, któż przeciwko nam?